Nastolatka, która przed kilkoma dniami opuściła internat, w którym mieszkała, zaginęła. Od chwili, w której widziano ją po raz ostatni, nie nawiązała żadnego kontaktu z bliskimi. Rodzina jest zrozpaczona, robi wszystko, by odnaleźć swoją krewną. W mediach społecznościowych pojawił się apel z prośbą o informacje na temat dziewczyny. Nastolatka zaginęła w czwartek, 1 października bieżącego roku. Po raz ostatni była widziana przy ulicy Ludwika Mierosławskiego w Iławie, nieopodal internatu, w którym mieszkała. Od kilku dni nie ma z nią żadnego kontaktu. Wszystkie osoby, które posiadają jakiekolwiek informacje na temat obecnego miejsca jej pobytu, proszone są o pomoc. Dorota Raduszewska ma 16 lat, 164 cm wzrostu, krępą sylwetkę, długie czarne włosy, owalną twarz i ciemne oczy. W chwili zaginięcia miała na sobie niebieskie dżinsy i kurtkę. Z informacji wynika, że niosła plecak wypełniony kosmetykami. Nastolatka od ubiegłego czwartku nie nawiązała kontaktu z rodziną i znajomymi oraz nie poinformowała nikogo o swoim aktualnym miejscu pobytu. Bliscy nie kryją rozpaczy, obawiają się o bezpieczeństwo 16-letniej dziewczyny.